Cześć, to nowy odcinek na poboczu, a w nim debiut nowego B M W X trzy serii jeden oraz elektrycznego Acemana. Wszystko, co wiemy o nowym G T R-ze, Lamborghini Diablo Restomod, jedyne na świecie miętowe Ferrari F czterdzieści, przodek hypercarów, nowe B M W M pięć Touring, Ferrari pięćset pięćdziesiąt Maranello na nowo, no i nowe Lamborghini Temerario. A co kryje się pod tymi wszystkimi newsami? Sami zobaczcie. Dwa dni temu odbyła się kameralna impreza, w której uczestniczyłem. Była to impreza zorganizowana przez B M W i odbywała się w miejscu, które myślę, że jest dobrze znane wszystkim tym, którzy tak jak ja lubią nowoczesną architekturę. Mianowicie, e, miejsce, w którym odbywał się ten event, to Dune House, czyli ogromna posiadłość zlokalizowana nad brzegiem rzeki Narew. I na terenie tej posiadłości zobaczyliśmy nowe B M W. Nowe B M W serii jeden, nową X trzy oraz nowego Mini Aceman, który jest elektrycznym pięciodrzwiowym modelem. Dune House to luksusowa nieruchomość o powierzchni tysiąca pięciuset metrów kwadratowych zaprojektowana przez pracownię Mobius Architekci. Projekt domu otrzymał nawet nagrodę European Property Awards. Dom ulokowany jest na dużej działce z linią brzegową rzeki Narew, posiada pięknie wyeksponowane miejsca bezpośrednio pod samochody, do tego dwa baseny, dwa lądowiska dla helikoptera, tor dla zastawionego stołu do położonego poniżej domu tarasu oraz sześciusetmetrową bieżnię. Jeśli jesteście ciekawi tego domu, to możecie poczytać o nim więcej między innymi na bryła kropka p l. Wracając do debiutów. Mini Aceman w gamie zastępuje poniekąd pięciodrzwiowego Mini Hatch i jest elektrycznym crossoverem. Mierzy niewiele ponad cztery metry długości i posiada stylistyczne cechy nawiązujące do Countrymana. Bagażnik oferuje trzysta litrów pojemności, we wnętrzu spokojnie zmieszczą się ze sobą dwie rosłe osoby, a ceny startują od stu sześćdziesięciu jeden tysięcy pięciuset złotych. Jest zatem to mocny konkurent dla Volvo E X trzydzieści. Nowe B M W X trzy to bez wątpienia jeden z najważniejszych modeli marki. Pod kątem sprzedaży to właśnie X trzy na polskim rynku wiedzie prym. Stylistycznie nie ma tu rewolucji, a i we wnętrzu raczej poczujemy się domowo. Podwójny, zakrzywiony i zorientowany w stronę kierowcy ekran, nadal iDrive na tunelu środkowym oraz minimalizm. Zwracają uwagę świetne kubełkowe fotele w odmianie M pięćdziesiąt. Bagażnik ma pojemność pięćset siedemdziesiąt litrów w standardowym położeniu tylnej kanapy, w gamie napędowej silniki benzynowe, wysokoprężne oraz hybrydy plug-in. Na koniec nowe B M W serii jeden, które przeszło gruntowną metamorfozę i zyskało przy tym nowe oznaczenie F siedemdziesiąt. Model ten zastępuje F czterdzieści zaprezentowane w dwa tysiące dziewiętnastym roku i choć są to samochody technicznie spokrewnione, różniące się stylistycznie i pod kątem jednostek napędowych, to jednak nowy model nazywany jest rzeczywiście całkowicie nową generacją. Pod kątem rozmiarów nowa jedynka jest bliska poprzednikowi. Występuje w wariantach benzynowych oraz wysokoprężnych. Wiele zmieniło się tu z zewnątrz, gdzie szczególnie z przodu wygląda jak Kia Ceed. W środku jest natomiast elektronicznie. Wszystkie trzy modele jeszcze w tym roku trafią do testów, także oglądajcie kanał Jazdy Próbne. A teraz to, co grzeje cały internet, czyli nadchodzący nowy Nissan G T R. Na razie wizualizację oraz to, co można było zebrać ze wszystkich informacji traktujących właśnie o tym nowym modelu. Ponieważ kultowy Nissan G T R R trzydzieści pięć zbliża się do swojej rynkowej śmierci, tu przypomnę tylko, że ta generacja produkowana jest bez większych zmian od dwa tysiące siedemnastego roku i to już leciwy staruszek, w świecie motoryzacyjnym pojawia się wiele spekulacji, niewątpliwie podsycanych przez kierownictwo Nissana, które nie zaprzecza wszelkiej maści doniesieniom. Choć projekt stylistyczny nowego modelu jest jeszcze na etapie opracowywania, to z wielu plotek wynika, że będzie to nadwozie mocno dostosowane do aerodynamiki. Styliści skupieni na uzyskaniu jak najlepszego współczynnika aerodynamicznego z pewnością nie będą zwracać dużej uwagi na piękno samochodu, a jego zdolność do uzyskiwania dużych prędkości oraz przyczepność. Z jednej zatem strony, jak też wynika z wizualizacji, auto będzie podporządkowane aerodynamice, z drugiej odwoływać się będzie do dziedzictwa marki. Ma mieć zatem coś z konceptu zaprezentowanego na zeszłorocznym Japan Mobility Show, czyli Hyper Force Concept. Nadwozie ma mieć klinowate kształty i zawierać aktywne elementy aerodynamiczne. We wnętrzu deska rozdzielcza ma być zorientowana na kierowcę. Pojawi się wielofunkcyjny wyświetlacz przezierny oraz cyfrowe wskaźniki. Podobnie jak w kwestii stylistyki, nadal wiele pytań pozostaje na temat układu napędowego. Tu jedną opcją jest wariant w pełni elektryczny o mocy łącznej nawet tysiąc czterystu koni mechanicznych przekazywanych na cztery koła za pomocą układu e-Force. Drugim lepszym rozwiązaniem byłby układ spalinowy. Starszy wiceprezes do spraw planowania w Nissan Americas zasugerował ostatnio wykorzystanie układu hybrydowego połączonego z trzy i pół litrowym silnikiem V sześć z podwójnym doładowaniem wprost z nowego Infiniti Q X osiemdziesiąt. Najprawdopodobniej następca Nissana G T R zostanie zaprezentowany w dwa tysiące dwudziestym szóstym lub nawet dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Teraz pozostając w klimatach sportowych, niedostępnych, bardzo szybkich samochodów, mam dla Was coś interesującego. Oto bowiem Restomod na bazie Lamborghini Diablo, czyli Lamborghini Diablo Eccentrica. Restomod, na którym prace trwają już dobre kilka lat, a pomaga przy nich były dyrektor techniczny Lamborghini, Maurizio Reggiani, który dołączył do startupu Eccentrica właśnie po to, by rozwijać ten projekt. Jest on już w fazie końcowej, bowiem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mają rozpocząć się dostawy pierwszych egzemplarzy, a finalnie powstanie ich jedynie dziewiętnaście. O czym konkretnie mówimy? Cóż, Lamborghini Diablo Eccentrica to restomod napędzany oryginalnym silnikiem pięć siedem V dwanaście, który wraz z innymi podzespołami układu jezdnego przeszedł lekką renowację. Są tu nowe wałki rozrządu, nowa elektroniczna przepustnica, a także niestandardowy układ wydechowy z centralną końcówką. Moc sumaryczna całego zestawu? pięćset pięćdziesiąt koni. Ponadto firma twierdzi, że dostarczanie mocy jest tu płynniejsze i bardziej progresywne w porównaniu ze standardowym Diablo. Ulepszone zostało również podwozie oraz zawieszenie. Samochód posiada teraz aktywne amortyzatory i system podnoszenia przedniej osi. Z zewnątrz typowo dla restomodów pojawiły się nowe dziewiętnastocalowe aluminiowe felgi, a także światła dzienne L E D. We wnętrzu znajdziemy nowoczesne dodatki w postaci cyfrowego wyświetlacza za kierownicą oraz systemu multimedialnego. W mojej ocenie są pewne granice wyznaczające, jakie samochody jeszcze można brać do projektów restomodowych, a jakie nie. I wydaje mi się, że akurat Lamborghini Diablo no, wykracza poza te ramy, ale to wszystko kwestia, kwestia opinii.
Natomiast w tym momencie pokażę Wam ciekawostkę, mianowicie jedyne na świecie miętowo-zielone Ferrari F czterdzieści. Ferrari F czterdzieści jest powszechnie uważane za jeden z najlepszych super samochodów w historii. Konkretny egzemplarz, który widzicie na ekranach, to model z numerem podwozia osiem osiem pięć trzy osiem, pierwotnie pomalowany na lakier Rosso Corsa i dostarczony nabywcy w Niemczech. Później przeszedł w ręce ówczesnego prezesa niemieckiego klubu Ferrari i został uszkodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, by następnie trafić do Holandii. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku auto przemalowano na ten wyjątkowy, nietypowy dla F czterdzieści lakier nadwozia, który został zainspirowany z kolei Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O. Wnętrze zostało wykończone niebieską tapicerką. Dzięki specjalnemu lakierowi egzemplarz nazywany jest często Minty czterdzieści. Jak Wam się to podoba? Oto z kolei praprzodek dzisiejszych hipersamochodów, czyli Schuppan dziewięćset sześćdziesiąt dwa C R. Mianowicie tak naprawdę Porsche dziewięćset sześćdziesiąt dwa przeznaczone bezpośrednio do jazdy na co dzień. Jeśli chodzi o dziwne i zwariowane super samochody wywodzące się ze sportów motorowych, to trzeba przyznać, że niewiele jest tak interesujących jak ten model. dziewięćset sześćdziesiąt dwa C R został zbudowany przez australijskiego kierowcę wyścigowego Verna Schuppana, aby uczcić jego zwycięstwo w wyścigu Le Mans dwadzieścia cztery w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Powstał przy wsparciu japońskiej firmy Art Sports Corporation. Auto osadzone zostało na karbonowej ramie, a napędzane jest silnikiem o pojemności trzy i cztery dziesiąte litra typu boxer z podwójnym turbodładowaniem i chłodzeniem powietrznym. Generuje ponad sześćset koni, wystarczyło, by model osiągał ponad trzysta siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli dysponował lepszymi osiągami od Bugatti E B sto dziesięć. Choć firma miała w planach wybudowanie pięćdziesięciu egzemplarzy tego samochodu, to finalnie przez kryzys w Japonii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku doprowadzono do powstania jedynie siedmiu egzemplarzy, w tym dwóch prototypów L M przeznaczonych wyłącznie na tor, jednego produkcyjnego L M oraz dwóch prototypów C R i dwóch produkcyjnych modeli C R. Ten na zdjęciach jest jednym z tych dwóch. Nadawałby się zdecydowanie na Concorso d'Eleganza Villa d'Este. A oto już oficjalnie nowe, bardzo ciężkie, bardzo szybkie i bardzo pojemne B M W M pięć Touring. Po dziesięcioleciach zawodzenia i tęsknoty B M W wypuszcza nareszcie kombi na bazie nowego B M W M pięć. Do napędu służy tu spalinowe V osiem o pojemności cztery i cztery dziesiątych litra, wspierane układem hybrydowym, który daje sumaryczną moc systemową siedemset dwadzieścia siedem koni i tysiąc niutonometrów. Oznacza to przyspieszenie do setki w czasie trzech i sześciu dziesiątych sekundy oraz prędkość maksymalną wynoszącą trzysta pięć kilometrów na godzinę. Wspomniany układ hybrydowy bazuje na stu dziewięćdziesięciosiedmiokonnym silniku elektrycznym oraz baterii o pojemności osiemnastu i sześciu dziesiątych kilowatogodzin. Zasięg na jednym ładowaniu wynosi tutaj sześćdziesiąt do sześćdziesięciu siedmiu kilometrów.
To już dla wielu wystarczający design do codziennego przemieszczania się w kompletnej ciszy, ale zaraz. Czy jest na sali ktoś, kto chciałby kupić M pięć po to, by jeździć na prądzie? Kto przejmuje się zużyciem paliwa? Właśnie, wydaje mi się, że nie. B M W, nie idźcie tą drogą, pogadajcie z Mercedesem, oni mają już w tym doświadczenie. Oto nowy Mercedes C sześćdziesiąt trzy S E Performance, który tak naprawdę powinien nazywać się dwadzieścia S E Performance. A teraz Ferrari pięćset pięćdziesiąt Maranello zrobione zupełnie na nowo. Zobaczcie tylko na to. Za ten projekt zabrało się Touring Superleggera i mimo że wyszło coś naprawdę wyjątkowego, to ponownie, tak jak w przypadku Lamborghini Diablo, nie wiem, czy powinniśmy to akceptować. Ten dwuosobowy G T z Włoch otoczony jest kultem i poszanowaniem wśród kolekcjonerów. Coupé zostało zbudowane na rurowym, stalowym podwoziu z ramami pomocniczymi, a karoserię wykonano z aluminium. Do napędu służył tu silnik po modyfikacjach z czterysta pięćdziesiąt sześć G T, czyli pięć i pół litrowe V dwanaście o mocy czterystu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych i pięciuset sześćdziesięciu dziewięciu niutonometrów. Auto robiło setkę w cztery i cztery dziesiąte sekundy i osiągało maksymalnie trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Teraz ten właśnie samochód zyskał nowy charakter dzięki manufakturze z Mediolanu. Auto otrzymało nawet nową nazwę Veloce dwanaście, która oznacza szybkość oraz dwanaście cylindrów. Pod maską zatem wciąż znajduje się pięć i pół litrowe V dwanaście podrasowane do pięciuset pięciu koni mechanicznych, obsługiwanych za pomocą sześciobiegowej skrzyni manualnej. Pod kątem stylistycznym Touring Superleggera starało się poprawić, ale nie zniszczyć, zatem postawiono na akcent w postaci nowych punktów świetlnych, nowego kształtu maski czy wyraźnie zaakcentowanych przytłoczeń.
<coughs> Akcent potem, ale...
Do tego ringi L E D w tylnych światłach. Dopełnieniem wszystkiego jest pięknie skórzany kokpit z elementami aluminiowymi. Maskę oraz kierownicę zdobi logo Touring Superleggera. Co sądzicie? I na koniec nowość, czyli w gamie Lamborghini pojawił się następca Huracana. Oto Temerario. Czyli dziewięćset siedem hybrydowych koni oraz brak silnika V dziesięć w ofercie. Dwunastocylindrowej jednostki napędowej już nie ma, ale nadal jest agresywna stylistyka, która wnet kojarzy się z samochodami Lamborghini. Zamiast silnika V dziesięć wprowadzono turbodładowane V osiem, niewykorzystywane do tej pory w żadnym innym modelu marki. Firma obiecuje, że nowy silnik brzmi nawet bardziej ekscytująco i daje emocjonujące wibracje. Sam silnik spalinowy generuje osiemset koni w zakresie od dziewięciu tysięcy do dziewięciu tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu obrotów na minutę. Do tego pracują jeszcze dwa silniki elektryczne o mocy stu pięćdziesięciu koni. Dwa z przodu dają napęd na przednią oś i zapewniają funkcję wektorowania momentu obrotowego, zaś trzeci silnik, zamontowany między silnikiem a nową ośmiostopniową skrzynią biegów, działa jako rozrusznik, generator i maskuje opóźnienie turbosprężarki. Łącznie układ napędowy oferuje dziewięćset dwadzieścia koni, czym przewyższa Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B oraz McLarena Artura oraz siedemset pięćdziesiąt S, przy czym waży tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt kilogramów, a to o dwieście sześćdziesiąt osiem kilogramów więcej od Huracana Evo. Pod kątem konstrukcji warto wspomnieć, że Temerario zbudowane jest na aluminiowej ramie przestrzennej, podobnie jak wcześniej Huracan. Lamborghini nie ujawniło jeszcze ceny nowego Temerario, ale będzie kosztować raczej podobnie jak Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B. Jak Wam się podoba? Okej, to dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Czekajcie na nowy odcinek CarFlix, który zostanie opublikowany w niedzielę, no i w poniedziałek na nowy odcinek testu jazdy próbne. Do zobaczenia i miłego weekendu. Hej!